To były nieprawdopodobne emocje. Piłkarze Rakowa po chyba najsłabszym spotkaniu na wiosnę odnieśli niezwykle ważne zwycięstwo z Puszczą Niepołomice 2-1 po bramce w 94. minucie. Przegrywali do 80., kiedy to wyrównał Adam Czerkas.
Bardzo mnie to cieszy, że mogłem w taki sposób zapracować tutaj przyczynić się do tego korzystnego wyniku. Bardzo się cieszę, że ta bramka dała nam trochę wiatru w żagle, aczkolwiek z przebiegu meczu był to bardzo dla nas ciężki mecz i jeśli był moment taki w mojej głowie, że jeśli by tak się mecz skończył, to nie mielibyśmy dużo pretensji.
Czy trener gości był zawiedziony takim obrotem sprawy?
Pytanie retoryczne, no bo oczywistym jest, że bardzo trudno i bardzo się trudno pogodzić z tą porażką, ale tak jak powiedziałem na konferencji, nic się nie zaczyna tym meczem, nic nie kończy, jest ogromny żal i no po prostu rozczarowanie, dlatego że byliśmy dzisiaj bardzo bliscy sięgnięcia nie punktu, tylko trzech punktów i chcę pochwalić zespół za organizację gry, za sposób gry, w jakim zespół funkcjonował.
W rodzinie trenera Papszuna z pewnością będą to wesołe święta.
Tak się zastanawiałem nad tymi poprzednimi meczami, które grałem przed świętami i nie mogłem się doszukać porażki, czyli tą serię kontynuuję. No, w poprzednich meczach też udawało się wygrywać. Nie pamiętam, żebym gdzieś tam może jakaś porażka się przytrafiła, ale jak sobie odtwarzałem, to te święta zawsze były udane, tym razem też tak będzie, więc tylko się cieszyć.
Zwycięstwo nad Puszczą wydaje się być decydującym krokiem na drodze do awansu. W Częstochowie z takiego obrotu sprawy zadowolony nie jest chyba tylko były poseł SLD Marek Balt.